You want my. You want my.
Hej kochani, dzisiejszy tutorial będzie typowo halloweenowy, w związku z tym, że zbliża się Halloween i może nie macie pomysłu, jak się ubrać, uczesać, za co się przebrać. Ja Wam dzisiaj nie pokażę całego stroju, bo ja mam taką luźną propozycję. Jeżeli chcecie się przebrać za seksowną wampirkę, nie wiem, piratkę, hrabinę jakąś upiorną, to właśnie będzie fajna propozycja dla Was, bo ja Wam dzisiaj pokażę fryzurę, nie będę Wam pokazywać całego makijażu, stroju i tak dalej. Chcę Was zainspirować, jeżeli chodzi o fryzurę, jeżeli nie wiecie właśnie co zrobić, nie chcecie się przebierać za jakiegoś strasznego potwora albo kupować jakieś drogie rzeczy, to dzisiaj zrobimy właśnie fryzurę. Make-up mam już zrobiony, to jest po prostu bardzo mocna kreska, rzęsy, trochę sobie tak zaciemniłam oczy, usta zrobiłam takie neutralne, ale brązowawe i oczywiście beauty mark. Mam też taki fajny gorset tutaj od Ewa, dzięki Ewelinka za pomoc w tej stylizacji. Dobra, przechodzimy do włosów. Pokażę Wam, na co wpadłam. Będziemy się dzisiaj też bawić kolorami, bo oprócz tego, że chciałabym zrobić takie wielkie upięcie właśnie a la hrabina, to chciałabym, żeby też było w kolorach, żeby to było coś innego niż macie zwykle. I dzisiaj będziemy testować sobie takie barwniki, takie pudry do włosów. Dwa mam tutaj z glittera, jeden mam w takiej formie, występuje w różnych kolorach. Tutaj mam róż. Drugi mam taki, który kupiłam też aplikator, bo chciałam Wam właśnie pokazać w tym tutorialu. Kupiłam aplikator i taki różowy wkład, coś takiego. Szukałam po prostu <laughs> różnych produktów tego typu, zobaczymy, który najfajniej się spisze. A trzecią rzecz znalazłam w wakacje w Biedronce i to jest po prostu taki puder do włosów, taki w formie cienia, fioletowy, niebieski i różowy. To kosztowało chyba 14 zł ten zestaw. Okej, no to zaczynamy. Ale nie zaczniemy od koloru, tylko zaczniemy od bazy naszej fryzury. Najpierw chciałabym sobie wybielić trochę włosy z przodu, mimo że włosy mam czyste i myte wczoraj wieczorem. To ja sobie popsikam, szczególnie tutaj u nasady, włosy, żeby trochę je rozjaśnić. Widzicie? I nadać taki lekko siwy efekt. Nie będę absolutnie tego wyczesywać. I teraz wydzielam sobie jakby koronę głowy. Tak właśnie, mamy tu Britney Spears z lat 90. To jest fajny trik, bo chciałam ukryć te włosy, które mam w środku, żebym jak najmniej włosów musiała kolorować. To jest zdecydowanie ułatwienie. I teraz co robię? To sobie te włosy wsadzę do wypełniacza. I jeżeli nie macie czegoś takiego, czyli nie macie takiego dużego donata, możecie użyć sobie zwiniętej skarpetki. To jest też fajna metoda, mogę Wam wrzucić na dole link do filmu, w którym pokazuję, jak to zrobić. Możecie użyć sobie czegokolwiek miękkiego, co Wam właśnie tutaj wypełni. Możecie <laughs> wsadzić tam ze skarpetki, rajstopy, a możecie nawet w torebkę foliową zrobić. Ja kiedyś na sesji zdjęciowej właśnie upinałam modelce takie wielkie włosy, taki wielki róg i właśnie zrobiłyśmy to na torebce foliowej. Możecie też użyć sztucznych włosów, co Wam przyjdzie do głowy. I teraz będę tapirować sobie te włosy, żeby miały jak największą objętość. Gumka idzie na donat. O tak. Nie przejmujcie się, jeżeli cokolwiek Wam tu będzie wystawać, to będzie jeszcze przykryte. Zbieramy wszystko, co jest dookoła.
O. I pamiętajcie, że to jest baza naszej fryzury. Tak fryzura nie będzie wyglądać. To jest tylko to, co jest ukryte w środku. Dobra, i to, co mi tu zostało, chciałabym zakręcić, bo chciałabym mieć wokół twarzy takie opadające loki.
You want my yeah.
Słuchajcie, na wszelki wypadek zakręciłam sobie też kilka takich włosów na przypinkach, gdyby mi tutaj właśnie zabrakło od dołu. I dlaczego najpierw zakręciłam włosy? Ponieważ gdybym zakręciła pokolorowane włosy, to farba mogłaby się, w sensie ten proszek mógłby się utrwalić i bardziej wewrzeć w nasze włosy. Tak samo nie lubię tego robić na mokro. Także robię to zupełnie na sucho. I teraz cienkie pasemka będę koloryzować całe te włosy, które mam tutaj, które mi zostały. Będę sobie farbować właśnie takimi kredami, można to powiedzieć, takim pudrem do włosów. I najpierw na pierwszy ogień idzie ten z glittera w aplikatorze, bo jestem go najbardziej ciekawa. Rozprowadza się nierówno i prostuje mi mojego loka. O nie, to mi się nie podoba. Wolę spróbować glittera z tym, który jest w takim cieniu. O, spoko. Dobra metoda, pocieramy o dłoń. Dobra, spróbuję to z Biedry. No i Biedra mnie nie zawiodła, słuchajcie. Najmocniejszy kolor. Ma taką konsystencję najbardziej kredową. A zobaczcie, przynajmniej kolor widać.
You want my
Ok, jak już wyglądacie jak różowe księżniczki to i macie różowe ręce, możecie jeszcze nałożyć prosto z opakowania. Zobaczcie, to nadal widać. Tutaj na odrosty, wokół tej naszej podstawy. Jak Wam się podoba w różowym kolorze? Mi się całkiem podoba. Odłożę w bezpieczne miejsce i mam teraz różowe łapy, więc tymi różowymi łapami pościskam sobie tutaj tego koka. I teraz co muszę zrobić? Podtapirować włosy u nasady. One są już i tak, jak widzicie, takie bardzo tępe. Wyglądają na takie farbowane różowe włosy. Podnoszę u nasady.
enough. You need 100 to taste my stuff. Yeah. You want my
Trochę mi mało włosów tu od dołu zostało, więc chyba wykorzystam sobie te pasma właśnie, żeby je dodać, także będę musiała też je pofarbować. Bo chcę, żeby jednak coś tam mi zwisało. Za dużo włosów upięłam, także farbuję te, ale to już jest banalnie proste. I po prostu upnę je sobie tutaj pod kokiem, ale się jaram, słuchajcie, to jest pewnie jedyny czas w roku, kiedy można aż tak zaszaleć. Jestem ciekawa, jak obchodzicie w tym roku Halloween, czy w ogóle obchodzicie. Ja w zeszłym roku byłam na takiej mega imprezie gotyckiej. Nie wiem, czy pamiętacie, miałam taką fajną czachę na twarzy. I mamy zafarbowane, ale to proste kurczasz. <laughs> Super to wygląda. I teraz oddzielę sobie te, a moimi, czyli tymi, które zostały tu, te sobie tu zwisały, jak widzicie. Moje podtapiruję i przypnę wszystkie moje włosy do góry, ale tak już bardziej byle jak, żeby coś tam jednak zwisało. Słuchajcie, co zrobiłam? Powyciągałam tu pasma i roztarłam sobie ten róż i stwierdziłam, że nie będę zmywać makijażu, tylko ten róż zostawię. To naprawdę czadersko wygląda, jak ta cera jest taka zaróżowiona. Okej, i teraz utrwalam sobie całość.
I mam tu jeszcze jeden bardzo fajny element. Zobaczcie, taki kapelusik Ewa mi pożyczyła. I to się instaluje tutaj, to jest taka woalka na oko. Można zainstalować tak, żeby właśnie było tutaj na oczach, można tutaj z tyłu, można w ogóle z tyłu, jako taki element tylko ozdobny. Ja to zrobię tak trochę na oku, o tak. Wpinamy to po prostu na wsuwki. No i oczywiście, jeżeli to Wam nie wystarczy do charakteryzacji, to używamy sztucznych zębów i sztucznej krwi, żeby zamienić się w seksowną wampirkę. Możecie oczywiście zostać w takim wykonaniu, jak Wam się bardziej podoba.
Yeah.
I to tyle. Dajcie kciuki w górę, jeżeli się podobało. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Don't buy me soda, just give me roses. I may be breezy, I may be raw. When I come for you, you'll feel my.